To już czwarty odcinek i czwarty miesiąc życia dziecka pod sercem mamy. Rozpoczyna się drugi trymestr ciąży. Choć maluch nabył już wiele umiejętności, teraz czeka go eksplozja zmian. Ich tempo będzie tak duże, że godziny będą się liczyły jak lata.
Jeśli wcześniej dziecko pokonywało w swoim rozwoju drogę ekspresową, to teraz czeka je jazda po torze wyścigowym.
W czternastym tygodniu od poczęcia dziecko mierzy jedenaście centymetrów i waży sto gramów. Przez najbliższe trzy tygodnie urośnie mniej więcej piętnaście centymetrów i przybędzie mu około dwieście gramów. Nigdy przedtem i nigdy później w swoim życiu nie będzie rosło tak szybko jak teraz.
Serce malucha przepompowuje trzydzieści litrów krwi na dobę i można je już usłyszeć przez stetoskop. Bije ono dwukrotnie szybciej niż serce mamy albo taty. Maluch połyka około jednego litra płynu owodniowego, który dostarcza mu wodę i składniki odżywcze. Dzięki temu dziecko ćwiczy mięśnie potrzebne po narodzinach do jedzenia, oddychania i mówienia. Już teraz jego tarczyca przyswaja jod.
Tydzień piętnasty. Układ nerwowy naszego maluszka rozwija się i jest coraz bardziej wrażliwy na bodźce. Zapis E E G pokazuje sporą aktywność fal mózgowych. To materialny ślad tworzącej się świadomości dziecka. Wkrótce wokół jego komórek nerwowych zaczną powstawać osłonki mielinowe, dzięki czemu impulsy będą przekazywane jeszcze szybciej.
Już prawie całe ciało jest wrażliwe na dotyk. Najmniej receptorów dotykowych znajduje się na górze i po bokach głowy. Te obszary są bowiem najbardziej narażone na ucisk podczas porodu. Choć płuca są wypełnione płynem, klatka piersiowa regularnie wykonuje ruchy oddechowe. Dziecko ssie kciuk i chwyta. Na przykład bawi się pępowiną.
Naukowcy policzyli, że do szesnastego tygodnia rozwoju prenatalnego dziecko wykonuje około dwudziestu tysięcy różnych ruchów w ciągu dnia. Wcześniejsze wolne, nieregularne ruchy, które angażowały jednocześnie wiele mięśni i stawów, teraz zastępują ruchy płynne i pełne wdzięku.
Dziecko reaguje również na nieprzyjemne odczucia, takie jak zmiany ciśnienia czy ucisk wód płodowych. Jeśli mama doświadcza trudności, boi się, jest zestresowana, także dziecko czuje niepokój. Zwija się i obraca i kopie. Dlatego trzeba pamiętać, by nie denerwować kobiet, szczególnie w ciąży.
Pod koniec czwartego miesiąca mama może zacząć odczuwać ruchy dziecka. Niektóre kobiety opisują je jako delikatne muśnięcia. Sprzyja to tworzeniu więzi, bo kontakt dziecka z mamą jest czymś więcej niż relacją dwóch ciał. To relacja miłości na całe życie.